Mamy następny jeszcze prezent. Co to jest?
To są długopisy z namiarami pana prezesa Bogusława Gierulskiego, żeby mógł dawać dla swoich znajomych.
Roman! Wiesz, nie, pan zdjęcie nie dawaj.
Bogusława.
Jeszcze długopisy?
Zobacz, tak? A ja tobie dawałem? Nie.
Dawałeś już mi, ale to się przydadzą. To...
Nie, tak? Ale, to, ale takich nie masz.
Tak. A co tam jest napisane?
A możesz porozdawać jak chcesz.
Na stół.
Proszę bardzo.
No
Dziękuję.
No.
piękne.
Co tam pisze?
No, to ja, porozdawamy trochę. Na każdy stół.
Na, na, na stół po, po dwa.
Proszę Państwa, każdy dostanie po pamiątkowym długopisie od, od Bogusława.
To po cztery. Nie od, Bog- nie od Bogusława, tylko od Stanisława.
Tak. Tylko po jednym bierzemy. Ta gumka to do komputera.
No kto tam jeszcze mi nie oddał karteczki?
O.
Cześć. Orneta, masz Ornetę? Jakie numery?
Tu. Gdzie jeszcze jest stół? O! Ciekawe, czy z tego jest stół. Zobaczę, czy... Tu nie ma, tak? Też?
Też coś nie napisali?
No to pa, poszły wszystkie, no. Dobra, super.
A my tych, dobrze. Zostało? Jeden został.
Na każdy stół, na każdy stół położyłem.
Dziękuję bardzo.
A, to już niepotrzebne.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Aniu, słuchaj, teraz tak, jak my jesteśmy zapisani, bo my jesteśmy
Ale zapisaliście się?
O, jest,
Proszę bardzo.
Wojtek, zrób nam zdjęcie.
Uwaga, uwaga!
O,
Odwrotnie,
Daj stówę.
tak?
Boguś! Bogdan! Chodź do nas!
Bogdan!
Nie.
Bogdan!
Chodź do nas do zdjęcia, chodź. Do zdjęcia
Do
No pięknie.
jednego.
zdjęcia, chodź tu, ja w środek.
Do tyłu!
Do tyłu!
Do tyłu. Ale żeby nam tyłu nie zabrakło.
Ty, żeby tyłu nam nie zrobił.
Właśnie.
Z przodu.
Dalej nie masz? Dalej nie masz na pięćdziesiąt chociaż? Może jakiś wywiad chcesz coś powiedzieć. Daj dla Bogdana ktoś powie.
No właśnie.
Nie wiem.
No, powiedz coś.
Nie, nie mam teraz.
Weny twórczej?
Za, za, może jak zaczniemy, tak?
Powiedz coś o... o.
To ja powiem, pomyślę, tu rozpocznę turniej i wtedy, i wtedy wrócimy do tego, tak?
O. Dobra, o. Okej, okej. To powiemy. Prezes nam coś powie, kilka słów.
A teraz na razie mam organizacyjne tylko sprawy.